Dzień dobry, mam na imię Marek. W dniu dzisiejszym pokażę Państwu, jak w łatwy sposób odczytać licznik na urządzeniu Konica Minolta C trzydzieści trzy pięćdziesiąt. Aby odczytać licznik na urządzeniu, należy w pierwszej kolejności uruchomić przycisk menu, wyświetlanie menu głównego. Na menu głównym posiadamy przycisk licznik, wciskamy go. W zakładce Łączna liczba odczytujemy poszczególne liczniki. Łączna liczba wykonanych stron, w tym przypadku mamy sto osiemdziesiąt sześć tysięcy zero zero trzy, kolorowych i mono oddzielnie. Dziękuję. Aby wydrukować licznik wykonanych stron na urządzeniu Konica Minolta, należy wcisnąć przycisk Narzędzia, następnie Ustawienia użytkownika, Ustawienia drukarki, Raporty drukowania, lista liczników, wybrać drukuj, nie drukuj, wybieramy drukuj oraz wciskamy przycisk OK. Na tak wydrukowanej stronie znajdujemy numer fabryczny urządzenia znajdujący się w górnym prawym rogu strony. Następnie po, na samym końcu mamy podane ilość, totalna ilość wykonanych stron, następnie czarnych oraz kolorowych wydruków i kopii. Dziękuję.